Czy zgadzacie się ze stwierdzeniem, że większość prezentów, jakie dostajemy pod choinkę czy na urodziny, zazwyczaj jeszcze tego samego dnia ląduje w kącie i już nigdy do tego nie wracamy? Czas to zmienić. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was listę dziesięciu praktycznych prezentów, które możecie kupić komuś pod choinkę i sprawić, że będzie o Was pamiętał znacznie dłużej niż tylko przez kilka sekund od obdarowania. Numer dziesięć. Niesamowity klips ze światłem ledowym, który po nałożeniu na przedni aparat waszego telefonu momentalnie rozświetli waszą twarz i umożliwi wam zrobienie idealnego selfie nawet w nocy. Świetnie sprawdzi się również podczas wideorozmów późnym wieczorem. Selfie Light posiada trzy poziomy jasności, a także dodatkowy doczepiany szerokokątny obiektyw do robienia selfie w jeszcze więcej osób. Numer dziewięć. Najmniejszy na świecie odkurzacz, tak to nazwa, to odkurzacz, który zmieści się w waszej dłoni. Zaprojektowany specjalnie do waszego biurka czy samochodu, w którym zawsze roi się od paprochów. Nie wymaga baterii, ładuje się go przez U S B. Posiada dwie doczepiane końcówki, w tym jedną do szczelin między klawiszami klawiatury. Numer osiem. Chcecie zapewnić sobie lekki start w nowym roku? Zakazany długopis kropka p l to strona, na której znajdziecie genialne długopisy służące do ściągania w szkole i na studiach. Ściąga, umieszczona pod specjalną półprzezroczystą obudową długopisu, widoczna jest wyłącznie z bliskiej odległości, dzięki czemu podczas spisywania informacji nauczyciel stojący nawet kilka kroków od Was nie będzie w stanie jej zobaczyć. Numer osiem. A teraz coś typowo dla dziewczyn, choć w dzisiejszym świecie nic nie wiadomo, czyli rewolucyjny uchwyt na lakier do paznokci, dzięki któremu nie musicie trzymać go już w dłoni i martwić się, że się rozleje. Po prostu nakładacie go na palce dłoni, którą malujecie i umieszczacie w nim buteleczkę. Radzi sobie z trzymaniem doskonale. Podobno, nie testowałem. Numer sześć. Oto jak w bardzo prosty sposób połączyć dwie ulubione rzeczy waszego pupila. Zabawę oraz jedzenie. Wyrzutnia smakołyków to nic innego jak pistolet strzelający karmą dla psów, nie wymagający baterii. Wasz pies nie tylko zaspokoi swój głód, ale również doświadczy trochę ruchu, a co najlepsze, wy sami wcale nie będziecie musieli brudzić sobie rąk. Numer pięć. Samo mieszający kubek to idealny prezent dla osób, które są tak leniwe, że nie chce się im nawet sięgnąć po łyżeczkę, aby wymieszać swoją własną kawę czy herbatę. Normalnie jakbym widział siebie. To dlatego zawsze najpierw wsypuję cukier, a dopiero potem zalewam herbatę wrzątkiem, aby strumień wody wymieszał wszystko za mnie. A wy macie swoje sposoby na lenistwo? Numer cztery. Uchwytów na telefon znajdziecie co niemiara, ale z reguły większość z nich jest zupełnie niepraktyczna. Co innego Lazy Arm, czyli leniwe ramię, mierzące aż siedemdziesiąt pięć centymetrów długości, które możecie wyginać jak się wam żywnie podoba. Szczególnie polecane podczas gotowania, wideorozmów z waszymi przyjaciółmi, czy nawet robienia prezentacji w szkole, podczas których zrobi z waszego telefonu profesjonalnie wyglądający prompter.
Numer trzy. O tym urządzeniu mówiłem Wam już jakiś czas temu w innym odcinku, ale myślę, że warto przypomnieć, szczególnie na zimę. Spider Catcher, czyli chwytak do pająków i nie tylko, który umożliwi Wam w bardzo prosty sposób, na odległość, schwytanie pająka lub innego żyjątka w miękkie włosiwo, a co za tym idzie, bez robienia mu najmniejszej krzywdy. Numer dwa. Brodacze również nie muszą czuć się dyskryminowani na moim kanale. Oto jedyny w swoim rodzaju fryzjerski fartuch do strzyżenia brody. Jak widzicie, zakrzywiony z przodu, robiący za swego rodzaju podkładkę, na której to, zamiast na podłodze lub ubraniu, lądować będą wszystkie wasze kłaki. Numer jeden. A na punkcie tego gadżetu to po prostu oszalałem, czyli dyspenser do napojów alkoholowych, choć nie tylko, stylizowany na stację benzynową z pięknym, chromowanym wykończeniem. Wyobraźcie sobie tylko, że organizujecie imprezę w domu i stawiacie to cudo pośrodku stołu, wypełnione whisky. Przy okazji powiedzenie piwo to moje paliwo nabiera tutaj bardzo dosłownego znaczenia. Okej, i tym alkoholowym jak najpopularniejsza grupa krwi w Polsce, czyli A A, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, między innymi dziesięciu przerażających zwierząt, które mogą pojawić się w przyszłości. Tradycyjnie nowych widzów odsyłam również na moje dwa inne kanały, które prowadzę na YouTube, kanał z animacjami oraz wyznaniami, jak również na mój prywatny Instagram, oficjalny sklep z koszulkami. Ja się z wami żegnam, cześć!